Zmiany w „Jaka to melodia” nie skończyły się na ponownym ściągnięciu na plan Roberta Janowskiego. Do studia programu znów wszedł dobrze znany widzom piosenkarz. Przyznaje, że nie spodziewał się, że jeszcze kiedykolwiek wystąpi w muzycznym teleturnieju. Bardzo cieszę się z tego powrotu, mówi, zmiany w teleturnieju, Jaka to melodia. Przetaczające się od paru miesięcy przez Telewizję Polską zmiany nie ominęły teleturnieju, Jaka to melodia. W sierpniu na plan programu po ośmioletniej przerwie ponownie wszedł Robert Janowski. Powrót dawnego gospodarza oznaczał dla Rafała Brzozowskiego, który prowadzącym był od dwa tysiące dziewiętnastego roku, pożegnanie z pracą. Autor hitu „Tak blisko” został zastąpiony również w The Voice Senior. W nadchodzącej edycji jego miejsce u boku Marty Manowskiej zajmie Robert Stockinger. Wielki comeback Roberta Janowskiego do „Jaka to melodia” nie był wcale końcem zmian w muzycznym teleturnieju T V P. Prowadzący ściągnął ze sobą na inne gwiazdy, które w ostatnich latach nie pojawiały się w programie M. Inaczej. Magdalenę Tul. Niespodziewany powrót do „Jaka to melodia”. Niedługo po starcie emisji nowego sezonu „Jaka to melodia” w mediach społecznościowych programu niespodziewanie ogłoszono następny powrót. Po piętnastu latach w studiu znów pojawił się lubiany wokalista, Michał Rudaś. Widzowie przyjęli te wieści z ogromnym entuzjazmem. Dobrze znany publiczności również chociażby z Tańca z Gwiazdami, piosenkarz w nowym wywiadzie przyznał, że nie spodziewał się, że kiedykolwiek wróci do „Jaka to melodia”. Jak wyznał Plotkowi, w dwa tysiące dziewiątym roku odszedł z programu, bo rozpoczynając solową karierę nie widział możliwości łączenia jej ze śpiewaniem coverów w teleturnieju. Podjąłem wówczas taką decyzję, ponieważ byłem u progu wydania swojej debiutanckiej płyty i chciałem po pierwsze skupić się na nowej drodze artystycznej, a po drugie na budowaniu wizerunku artysty, który przemawia własnym muzycznym językiem, mówi. Dziś czuję inaczej. Mimo że nie myślał nawet o ponownym dołączeniu do ekipy show T V P, gdy otrzymał taką propozycję, postanowił ją przyjąć.
Nigdy nie planowałem powrotu do programu. Ale gdy latem tego roku przyszła propozycja od produkcji z Jaka to melodia, za rekomendacją Roberta Janowskiego, pomyślałem, że jest to dla mnie idealny moment, by przypomnieć się telewizyjnej publiczności oraz dać poznać nowym odbiorcom, powiedział Plotkowi i zaznaczył, że wciąż sam nie wie, jak często będzie pojawiał się w odcinkach. Chcę tylko podkreślić, że aktualnie mój udział w programie Jaka to melodia ma charakter bardziej gościnny i nie wiem jeszcze, jak często będę się pojawiał na antenie. Niemniej bardzo cieszę się z tego powrotu, podsumowuje Michał Rudaś.